Geneo to technologia, która umożliwia uzyskanie odmłodzonej, ujędrnionej i naturalnie wyglądającej skóry. To kompleksowa pielęgnacja, rewitalizacja oraz naturalne dotlenienie skóry od wewnątrz. Wykorzystujemy wyjątkowej formuły kapsułki, wzbogacone w składniki odżywcze oraz żele bazowe, umożliwiając tym samym dopasowanie zabiegów do konkretnego rodzaju skóry. Efekt zabiegu wzmacniamy specjalnym serum. Możemy wyróżnić tutaj zabieg odmładzający, rozświetlający, nawilżający, zabieg do skóry tłustej, a także detoksykujący, polecany szczególnie do skóry młodej. Geneo posiada również w swojej ofercie dedykowane rozwiązania odmładzające i pielęgnujące skórę przeznaczone do ciała.